Zapraszam naszych przyjaciół ze Zjednoczonego Ursynowa, który koncert marzył mi się od pewnego czasu, ale dzisiaj jest taka możliwość, jest taka sposobność. Zapraszamy Was do koncertu. Dziękuję.
Zjednoczony Ursynów, zapraszamy serdecznie.
Dzień dobry. Jeszcze zanim nasi honorowi goście, kombatanci opuszczą dzisiejsze nasze spotkanie, chciałbym bardzo serdecznie naszym kombatantom podziękować za przyjazd, za odwiedziny nas tutaj w Polsce, w Macierzy. Proszę Państwa, jesteście naprawdę naszymi największymi bohaterami i to, że my, nasze młode pokolenie, cały czas działa, cały czas pracuje i wierzy w sprawę polską, to wszystko jest wasza zasługa, właśnie waszego mitu, ten, który stworzyliście, tego heroicznego mitu. My cały czas o tym wszystkim, o tej walce, o tej nieugiętej walce pamiętamy. Dziękujemy wam, Państwu, z całego serca, że mogliście obdarować nas tym natchnieniem, które napędza nas każdego dnia do wiary w naszą ojczyznę i do tej siły, żeby ta nasza ojczyzna terytorialnie chociażby kiedyś została scalona i tak jak Państwo mieszkają na ziemiach, tak jak pani kapitan powiedziała, okupowanych przez wroga tymczasowo. Tak, to jest prawda i Polska w końcu wróci tak samo do Grodna, tak samo do Nowogródka, tak samo do Lidy i aż po Pińsk. Proszę Państwa, to także jeszcze jeden utwór zagramy. Mam nadzieję, że Państwo przed samym wyjściem wysłuchają. To jest utwór Armia Podziemna. Powracamy i właśnie nawiązuje do tego, że nasze młode pokolenie, tak samo jak Stowarzyszenie Pamięci Żołnierzy Wyklętych, w którym współdziałam, cały czas walczy i my jesteśmy taką małą armią podziemną. Poproszę o puszczenie utworu. I raz, dwa. Uważam za swój największy obowiązek. I raz, dwa. Zjednoczony Ursynów dla Polski. Choć ujarzmiona, lecz nie złamana, po latach, latach znów powracamy. Podziemna armia, powracamy, znów konspiracji, lata przed nami. Kwatera główna, wywiad, kontrwywiad, kiedy nam czas już odbudowywać stopnie wojskowe, podziemna armia, od szeregowca aż po generała. My się nie damy, oj się nie damy, odbudujemy zbrojny mechanizm, materiał ludzki, nie jest go wiele, lecz będzie więcej, o wiele więcej. Organizacja to najważniejsze, dla tych, co walczyć wolą niż klęczeć. Mamy legendy i swych bohaterów narodu tysiącletniego nad nami Bóg, Trójcy Święty, pobłogosław Armii Podziemnej. Nad nami Trójcy Święty, pobłogosław Armii Podziemnej. Armia Podziemna, odrodzona, polska potęga, niezłomna, wyklęta, my to polska Armia Podziemna. Powracamy, Armia Podziemna, odrodzona, polska potęga, niezłomna, wyklęta, my to polska Armia Podziemna. A przysięga los nas połączy, dla ojczyzny, walka dla Polski. Na płaszczyźnie w dziedzinie każdej, lecz przede wszystkim intelektualnej. Nie dyskutować, wykonać rozkaz, honor żołnierza, by temu sprostać. Następna sprawa, honor dowódcy, uderzać wroga, dbać o swych ludzi. A racja stanu Polski to świętość, a naszym celem jej niepodległość, a naszym celem jest Polski wielkość. Powracamy! Armia Podziemna! Powracamy! Armia Podziemna, odrodzona, polska potęga, niezłomna, wyklęta, my to polska Armia Podziemna. Powracamy, Armia Podziemna, odrodzona, polska potęga, niezłomna, wyklęta, my to polska Armia Podziemna. Powracamy, Armia Podziemna, odrodzona, polska potęga, niezłomna, wyklęta, my to polska Armia Podziemna. Powracamy, Armia Podziemna, odrodzona, polska potęga, niezłomna, wyklęta, my to polska Armia Podziemna. Powracamy, Armia Podziemna, odrodzona, polska potęga, niezłomna, wyklęta, my to polska Armia Podziemna. Dziękuję Państwu, ale to nie mnie należą się brawa, tylko brawa należą się naszym bohaterom i szanownym gościom. A my dla nich razem wspólnie krzykniemy na pożegnanie. Cześć! Poczekajcie chwilę. Przepraszam, przepraszam, momencik. A teraz chciałbym... O, pani kapitan. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słucham pani. Tak jest.
Pan mnie nie ucałował.
Oj. Przepraszam bardzo. Proszę bardzo, pani kapitan.
No, przepraszam, że weszłam sama, bez zaproszenia, ale nie mogę dalej cierpieć i tak milczeć. Przeżyliśmy bardzo już długi wiek. Komuś brakuje 8 lat do setki, komuś 10, 12, 15, naprawdę długo. Ale nie było takich szczęśliwych dni jak dzisiaj. W jednym dniu tak dużo szczęścia, powagi, życzliwości odczuliśmy od was. Doładowaliście nas na dłuższy czas. Wracamy w te nasze szare dni, to nasze szare życie, ale zawdzięczając wam w dobrym nastroju, dobrym humorem i będziemy działać dalej. Dziękuję bardzo za wszystko. Z Bogiem.
Proszę Państwa, jeszcze chcielibyśmy tak wspólnie razem, jak ktoś chce ze mną krzyknąć, to tak na cześć i chwałę naszych bohaterów. Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Cześć i chwała! Bohaterom! Dokładnie. A teraz następny utwór. Proszę Państwa, następny utwór. Przepraszam bardzo, że cały nasz repertuar nie może być przedstawiony, ponieważ mamy teraz ścisły Wielki Post. A jako chrześcijanie, jako katolicy nie możemy robić wielkich różnych imprez, ale nasz repertuar dobraliśmy tak, żeby była i zaduma, i fajne takie pozytywne uderzenie. Teraz akurat utwór, który Państwu przedstawimy, właśnie nasi kombatanci na pewno dużo więcej wiedzą od nas o tym temacie, ponieważ go przeżyli. Utwór nawiązuje do tragedii.
Przepraszamy, ale musimy iść.
Dobrze, dziękuję jeszcze raz Państwu bardzo. Mam nadzieję, że będę miał jeszcze kiedykolwiek okazję dla Państwa zagrać. Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Dobrze, proszę Państwa, nasi kombatanci z Grodzieńszczyzny, z Nowogrodczyzny, nasza Armia Krajowa odmaszerowała, a my zostajemy ze Zjednoczonym Ursynowem. Teraz dla Państwa zagramy Katyń.